Strefa czystości. Przejdziemy się najpierw korytarzami i sprawdzimy, gdzie dokładnie znajduje się laboratorium. Czy jest to na piętrze, czy może na parterze. Na razie widzimy same toalety. O, tutaj jest już coś ciekawego. Docieramy do pierwszego pomieszczenia, w którym znajdujemy wyposażenie, klucze, bardzo dużo papierów. Jest też tutaj sprzęt, na którym kiedyś... O kurde, jaki stary sprzęt komputerowy. Dokumentacja techniczno-ruchowa. Pieczątki. Idziemy dalej tym tropem. Widzę kolejne drzwi. Myjka. To chyba wszystko z parteru. Najbardziej zależy mi, żeby dotrzeć do laboratorium. Tylko zastanawiam się, w którym pomieszczeniu go znajdziemy. Kotłownia.
Ale dużo dokumentów. Coś mi się wydaje, że będziemy musieli wejść na wyższe piętro. Proszę zamykać drzwi. Drzwi do czego? Drzwi do toalety. Okej. Czyli wchodzimy na górę. I tam będziemy szukać laboratorium. Na zewnątrz jest jeszcze ciemno, także na pewno widać moją latarkę. Kolejne pomieszczenie. Fartuchy. Odzież dla personelu. W lewo czy w prawo? Dobra, lecimy w lewo. Biuro. Biuro również wyposażone. Tutaj też bardzo dużo dokumentów. Ale zobaczcie, jak dawno temu musiało to być zamknięte, że pracowali na takim sprzęcie. Maszyna do pisania. Ale fajna. Dziennik ustaw z 2002 roku. Robotron. Ale kasa. Świetna. Co mamy w walizce? Już nic. No, pierwsi, którzy tutaj weszli, na pewno pozabierali różne rzeczy. Nie wiem, czy zdążymy obejść cały obiekt. O, kolejne pomieszczenie. Tutaj już drukarnia. Ale piękny ksero. Kalendarz 2015 rok. Akademia Sportowa.
Europa. Europa, mapa polityczno-administracyjna. Kraina Polska. Dzisiaj jestem w Polsce, ale w trakcie przejazdu przez Niemcy prościutko do Holandii, na północną część. Mam nadzieję, że jeżeli wszystko pójdzie zgodnie z planem, to na dniach po nowym roku wyjeżdżam do Francji na kilka dobrych dni, więc będą naprawdę ciekawe filmy. Prócz tego planuję jeszcze wiele innych wyjazdów, nie tylko w Europie, także czekajcie, a na pewno będą świetne filmy. Ile strzykawek. Coś mi się wydaje, że powoli zbliżamy się do laboratorium. Magazyn. Ciekawe, co w magazynie. Ale pominęliśmy kasę. Jest i kasa. Tutaj brali pieniążki za badania. Jak i kasa, to musi być i safe. No pewnie, że jest. Ale fajny. Zapewne zamknięty. Nie sądzę, żeby coś było w środku. Ale samo to, że tutaj jest. Widok jest zadowalający. Takich sejfów już nie ma. Są o wiele mniejsze, zgrabniejsze. Dobra, idziemy dalej. Magazyn jest zamknięty, więc nie będziemy wchodzić. Tutaj mamy kolejny magazyn. Odkurzacz, bombki. W tym roku już nie będą wisiały na choince. Chyba że na choince kogoś, kto sobie je zabierze stąd. Ale sprzętu zostało sporo. To trzeba przyznać. Jak na polskie realia, to naprawdę dużo zostało. Kolejne pomieszczenie. O kurde. Tutaj też wypas.
Kurde, jakie dziwne strzykawki. Takich jeszcze nie widziałem. Wi-Fi. Ulica Główna. Zaczyna się robić jasno. Jest okej. Kolejne miejsca już będą miały oświetlenie. Troszeczkę lampkę przygasimy, bo tutaj jednak normalnie funkcjonuje życie. Zobaczcie, stoimy przy takim dość sporym osiedlu. Tutaj kolejne biuro. Szesnastka zamknięta. Wejście do góry. Zaraz wejdziemy. Tylko zerkniemy tutaj jeszcze. Tutaj też dużo papierów. Ciekawe telefony. Dobra. Idziemy na górę. Licząc, że nikt nas nie będzie widział. Ksero. Tutaj też jakiś stary sprzęcik. Monitor polski. Wszędzie bardzo dużo dokumentacji. Idziemy dalej. Jak najdalej. Od szyb.
A tutaj co mamy? Dział kadr i administracji. No to chyba większość takich pomieszczeń jest. Znowu mapa. Tym razem co? Polska. Znowu dokumentacja. I na wprost. Dyrektor produkcji. To już troszeczkę lepsza funkcja. Zobaczcie, tak się wkurzał na ludzi, że zamurował przejście do nich. Co to za dyrektor? Sekretariat. Co? Tylko nie mówcie, że zamknięte. Chyba muszę przejść z drugiej strony. Najwyraźniej tak. Dobra, to lecimy szybko od drugiej strony. Miejmy nadzieję, że będzie otwarte jeszcze. Ktoś przyszedł. Ktoś przyszedł. Ale to nic. Damy sobie radę. Jest wejście. A ciekawe, czy tutaj byliśmy. Puste pomieszczenia. Chyba wszystko łazienki. Tak jest. Jeszcze nie jest nic zniszczone. Z tego co wiem, to niebawem mają wyburzać ten obiekt. Więc dobrze, że udało mi się tutaj trafić, zanim to się stało.
Przejścia nie ma. Tu może być ciekawie. Archiwum próbek. O kurde. O, co za widok. Strzykawki. Wszędzie strzykawki. I to jakie ilości. Chyba nikt nie przepada za tym, jak go nakłuwają. Jeszcze zostawiają wenflon, żeby się nie wkłuwać kilka razy i chodzi się z tym. Ja nie przepadam osobiście. Dobra, chodźmy tam, gdzie nie ma przejścia. Prezes zarządu. Co nam prezesik tutaj pokaże? Wszędzie tylko dokumenty, dokumenty. Troszeczkę sprzętu medycznego. Powiem wam, że bardzo fajny obiekt. Na pewno warto było tutaj przyjechać. Dyrektor administracji i logistyki. Większość to biura. O, jaki stary Samsung. To było kilka ich. Ciekawe, czy były w środku. Jeżeli były, to już ktoś na nich śmiga. I tak sobie siedział dyrektor. 8 godzin dziennie. O ile nie krócej. Unitra. Stare, dobre radia. Idziemy dalej. Oszczędzaj z nami, gaś światło, toaleta. I otwarte okno.
Widać, że głównie zajmowali się tutaj papierologią. O, tutaj jakaś sala spotkań, sala konferencyjna. Pewnie zasiadał tutaj cały zarząd i kminili, jak tutaj zrobić więcej kasy. Zamknięte. Nie będę szukał kluczy, bo jeżeli coś jest zamknięte, to znaczy, że tak musi zostać. O, tutaj kilka osób w jednym pomieszczeniu pracowało. Tutaj chyba już część budynków niepotrzebnych wyburzono. Zobaczcie, jaki teren. Ciekawe, czy go odpowiednio zagospodarują. Pewnie powstanie kolejna Biedronka. Tak mi się wydaje. Teraz to chyba jedna z najlepszych inwestycji. Jakieś małe centrum. Tutaj chyba się oczekiwało. Najprawdopodobniej tutaj można było poczekać na wyniki. Czekoladki. Mieszko. W różnych pomieszczeniach są różne daty na kalendarzach, także w 100% nie wiem, kiedy to opuszczono. Był 2009, 2012, tutaj jest 2010. Zastanawia mnie, czy są tutaj jeszcze piwnice. Archiwum, tu byliśmy. Pełnomocnik. Kolejny biurowiec. O, jest i laboratorium. Właśnie tego pomieszczenia szukałem. Wow, właśnie tak sobie to wyobrażałem. Świetnie to wygląda. Tutaj już pracowali profesjonaliści.
Ciekawe, co jest w tym żółtym pojemniku. Tutaj mamy chlorek sodu. Nadmanganian potasu. O kurde, czyli zapewne nie można tego dotykać. Roztwór buforowy. A co fakt, to fakt. Lepiej nie dotykać takich substancji, jeżeli nie mamy o nich pojęcia. Czasami wystarczy spocona ręka. Po kontakcie z wodą może być silnie żrący jakiś środek. Urządzenie do badania liczby przepływu. Mam wrażenie, że ktoś tutaj jeszcze jest. Być może. O, układ okresowy pierwiastków chemicznych. Każdy z nas pamięta z chemii. Palenie zabronione, no raczej. Tu chyba zdjęcia z czasów świetności. Oczywiście połowy rzeczy już tutaj nie ma. Albo zostało wywiezione, albo ktoś po prostu zabrał. Jest opis na drzwiach? Nie ma. Ale zapewne jest to laboratorium. Bez dwóch zdań. O kurde. Kolejne strzykawki z welflonem. Najgorzej, jak te wszystkie preparaty dostaną się w ręce ludzi niepowołanych albo po prostu chorych na głowę.
Przybory laboratoryjne. O, jest tego więcej. Tego miejsca szukałem. Trzeba było przejść dwa piętra, żeby znaleźć się tutaj. Ale warto. Zapewniam, warto. Kafelki poodpadały. Najprawdopodobniej z wilgoci, która tu panuje. Jest strasznie zimno. Kontrola jakości i laboratorium. Szatnia chyba. Tak. Chodaki. O, chyba jakiś magazyn laboratoryjny. Tu jakieś konkretne sprzęty. Być może testowane pod jakąś temperaturą wyższą. Bardzo fajne miejsce, jestem zadowolony. Jestem zadowolony z eksploracji. I zapewne Wam się też spodoba. Cały czas auta jeżdżą. Mam tylko nadzieję, że żadno się tutaj nie zatrzyma z napisem Police. I na spokojnie będę mógł sobie stąd wyjść. O, tutaj magazyn. Pewnie zamknięty. Tak jest. Kurde. To tylko deszcz. Myślałem, że ktoś tu chodzi.
Jakieś części. Słyszę odpalone auto, ale nie wiem, z której strony one stoi. A myślę, że to nie problem. Najgorsze, co może być, to jak przecieka sufit. Po kolei, piętro po piętrze będzie niszczało. Archiwum próbek zamknięte. Tak naprawdę to szłoby poszukać tych wszystkich kluczy. Widziałem na dole całe pęczki, także szłoby się tutaj dostać. Także myślę, że dostalibyśmy się do każdego z pomieszczeń. Zapasy strzykawek. Sporo tego. A nie ma się co dziwić. Pewnie mieli pełne ręce roboty. Dobra. Okej. Kierujemy się powoli do wyjścia. Wejdziemy do tego pięknego laboratorium i tam się pożegnamy. Albowiem jest to jedno z najpiękniejszych miejsc. Przynajmniej mi się najbardziej podoba. Ale to już kwestia gustu. Dobra, moi drodzy, w tym pięknym laboratorium żegnam się z wami. I do zobaczenia na kolejnych wyprawach. Na razie, trzymajcie się.